Wpadaj na Discorda, pierwszy link w opisie. Zostaw subka. No siema, ja jestem s00pcan, no i witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z GTA San Andreas. Dzisiaj zaczynamy nową serię i będzie to seria o dyomach, czyli to są te po prostu misje poboczne, na pewno wiele osób was wie, a jak nie wie, to są po prostu takie misje poza GTA tworzone przez graczy, no i po prostu wgrywacie sobie taką misję, no i przechodzicie, a jak widzicie po tytule, my dzisiaj zabijemy sobie matkę CJ, czyli Kill the CJ Mother. Klikamy sobie po prostu Load Mission, tu pyk, no i teraz powinna załączyć się właśnie tak cutscenka. Kill the CJ Mother. Go to Big Smoke House, he has work for you. Okej, czyli mamy tutaj Big Smoke'a i mamy tutaj innych ziomeczków. Tytuł w sumie spoko, mam nadzieję, że kliknąłeś dlatego. <laughs> Nie no, spoko. Wybrałem tę misję głównie dlatego, żeby w miarę się to klikło i żeby tą ludziom po prostu wytłumaczyć, co jest w tym serię. No i dograłem sobie tutaj HUD, który pokazuje nam ten z GTA 5. To jest ogólnie GTA 5 HUD, GTA 5 radar, który pokazuje nam ogólnie, ile nam zostało do celu, metrów i tak dalej dojechać. No i mamy zaznaczoną tak samo mapkę. W porządku, w porządku, w porządku, w porządku. No i tutaj musimy sobie podejść do Big Smoke'a, no i dwóch balasów. Hey boys, Tenpenny came and needs you guys to see him. Czyli Tenpenny chce nas po prostu zobaczyć, czyli na jakieś po prostu spotkanie. Czyli jedziemy na jakieś spotkanie z Tenpennym. Czteroosobowe pewnie. Big Smoke zostaje? Big Smoke chyba zostaje, czyli jadą ze mną tylko balasi na spotkanie z tutaj panem Tenpennym. Zobaczymy, czy kto tam jeszcze będzie, bo to jest ogólnie przed tym, zanim po prostu do Los Santos się CJ dostał. Bo jego matka zginęła oczywiście wcześniej, no od razu potem przyleciał, no i że niby tak to wyglądało. Więc czy tak to wyglądało? No nie wiadomo, jakie było zamierzenie tutaj ludzi od Rockstara, ale za chwilkę zobaczymy. Stoi tutaj Pulaski, stoi Mendez, no i stoi tutaj jak ci kurwa było? No dopiero o nim gadali. Tenpenny, właśnie. No i mamy tutaj wszystkich z nich. Take this car to Grove Street and kill the CJ mother. Czyli mamy tutaj Phoenixa. Ale to chyba chodziło o to, że zielone Sabre, które rzekomo była misja, że przez to auto oni zabili niby matkę CJ'a, ale tu mamy Phoenixa. Czemu jest Phoenix, a nie Sabre? To już nie wiem. Ale bierzemy tego Phoenixa po prostu. No i tym Phoenixem mamy sobie zapewne Kill Grove Members on the way to Grove Street. Ok, czyli mamy zabić jakiś... Aha, jestem sam bez... Są tam balasy. Z jednego sobie wezmę. Z jednego balasa sobie wezmę. Siadaj, ziomeczku, do autka. Masz ochotę sobie wsiąść tutaj? Siadaj, wskakuj. Dawaj, lecimy, mordo. Dawaj, dawaj. Trzeba zabić matkę CJ'a. Aha. Ty chyba nie chcesz, czy ty chcesz? Kurwa, który siada? Nie wiem, ktoś mi się przyda do pomocy. Wsiadaj. Jedziesz?
To spierdalaj, kurwa, nie już gościu, co ja jestem, wypadł z drogi. Sam ich wszystkich tutaj rozpierdolę. Dobra, tutaj mamy pierwszą grupkę balasów. Trzeba tak jakoś roztrożnie, bo oni mają zapewne broń. Więc ustawmy gdzieś tutaj. Mamy tutaj ten. Czy ja ich w ogóle sięgnę, tak? Policjantów to też jakoś trzeba rozpierdolić. Ale mi głównie chodzi o zabicie tych panów. Nie wiem, ja nie umiem strzelać w tej grze. Te panu jeszcze... No co jest, kurwa, strzelam w nich, a oni dalej żyją. Nie, najprościej będzie ich chyba wyprzejeżdżać. To chyba... Tak, najprościej będzie ich wyprzejeżdżać po prostu, no i tam później dostać się do chaty. Tylko tam policja jakoś by pasowało tutaj zgubić. To tyle was widzieli. Po prostu ich wyprzejeżdżam, bo jednak samemu jest ciężko, że żaden balast do mnie nie chciał wejść, a pewnie powinien do mnie wsiąść. No to już nic na to nie poradzę. Pasowałoby zgubić policję, tylko że w GTA San Andreas zgubić policję to jednak nie jest takie łatwe. Tutaj jakiś helikopter widzimy na mapie, że nam lata, więc zabijmy ich i zobaczymy tutaj, co dalej się stanie. Mamy następny punkt tutaj na Grove Street, czyli jakąś grupkę balasów musimy sprzątać na tym Grove Street. Ta gra to czuję się, abym grał tu w 20 FPS-ach, bo więcej to pewnie nie mam. Dobra, rozwaliłem tutaj dwóch. Jeszcze dwóch mi tutaj zostało, więc objadę sobie z tą policją jakoś tutaj naokoło. Wypierdolę ich bambuko. Ta policja w GTA San Andreas nie umie jeździć tak samo jak ja widzę. Czyli to w ogóle taką policję zgubić to ło. A wy narzekacie, że policja na 4Life czy tam na jakimś innym serwerze nie potrafi jeździć. Kurwa, patrzcie, jak jeździ ta zwykła z GTA San Andreas. A czemu wy tych nie weźmiecie? Oni do mnie strzelają, panie władzo. Oni zaczęli, nie ja. Umiejętność władania SMG. Dobra, przez to musimy jakoś wjechać. No i musimy wejść w ten czerwony punkt. No i mamy jakąś cutscenkę, tak? Breakthrough Grove Street Defense. O kurwa. Dobra, tam ta Grove Street Defense to... O kurwa. Ta Grove Street Defense to nie wiem, czy to jest na moje możliwości. Czy ta obrona Grove Street jest na moje możliwości. W dodatkach mam policję na ogonie. To nie jest kurwa na moje możliwości. Nie, to nie jest zdecydowanie na moje możliwości, mi się wydaje. Przynajmniej mogliby policję usunąć. Dobra, wysadźmy ich. O kurwa. O chuj. Mamy kamizelkę niby, mamy jakieś helikoptery. I mamy tych wszystkich z Grove Street.
Czy tak wyglądała, czy tak musiało wyglądać zabójstwo matki CJ'a? Powątpiłem, że aż tak to musiało wyglądać. Ta misja to do najlepszych chyba nie będzie należeć. Przydałby mi się jakieś HP i tak dalej. Przecież to jest niewykonalne, żeby tą misję przejść jakoś inaczej, na cicho albo coś takiego. To jest prawie niewykonalne. Wypad, kurwa. To znaczy zaraz wypierdolę. Przecież to jest... Jak ja mam to przejść? Przecież to nie jest wykonalna misja. Co ty? To jest za dużo ludzi, żeby ich to przejść. Biorę to. Biorę to pancerne gówno, może damy jakąś radę sobie z tym. Nie wiem, wysadźmy ich jakoś. Kurwa, to oni mnie wysadzą. To jest niewykonalna misja, chłopaki, dziewczyny. To jest kurwa w ogóle niewykonalna misja. Ja jej nigdy nie przejdę. Zostawcie mnie, kurwa. Ała. Ani tu hapa, ani nic. O, program GTA San Andreas przestał działać. Dzień dobry. A i widzimy się już po małych problemach tutaj technicznych. No i się dowiedziałem jeszcze tutaj, patrząc tutaj, tam gdzie się pobiera to misja, czyli na tych diomach, że powinien mieć włączone AEZAKMI, żeby policja właśnie nie ingerowała. Właśnie mnie to dziwiło, czemu jest tak dużo policji, jeżeli ja współpracuję właśnie z policją, a policja nie powinna do mnie atakować, więc wpisałem sobie to AEZAKMI. No i teraz już gramy tak prawidłowo. Mam nadzieję, że znowu mi gry nie skraszuje tam gdzie wcześniej, no bo wcześniej skraszowało nam tam grę. To sobie możemy zeskipować, bo już tą scenkę widzieliśmy. No i teraz wchodzimy, kurwa, do akcji, rozpierdalając wszystkich tutaj chłoptasi z Grove Street. Dobra, nie, to na chillko, trzeba na spokojnie, jeden po drugim. Trzeba na spokojnie. Pan zginie, panu pestkuje w głowę jednemu drugiemu. Co pan je, kurwa, jest Terminator? Dobra, jeden leży, leży również ten. Ten tu się sam wepchał. Na spokojnie. I to wszystko przejdziemy. Policja już teraz to nie ingeruje. Ja się tak dziwiłem, czemu mi kurwa policja się... Czemu policja się w to pcha? Możecie napisać w sumie, czy da się zrobić tą grę płynniejszą jakimiś tutaj sposobami. No bo na tym Windowsie 10 to jednak ta gra kurwa nie chce chodzić. A jak ktoś wie, jak ją tutaj zrobić, żeby to w miarę płynniej chodziło. No bo chodzi to jakoś chodzi, ale dupy nie urywa. I po prostu jak to jakoś ogarnąć w miarę. Dobra, musimy wybić tych kurwa ziomeczków. Oni tu gdzieś mogą być pokitrani na dachach, żebym za chwilę jakiejś serii nie dostał jakiegoś kurwa kałasznikowa. No bo już nie będzie co ze mnie tutaj zbierać. Tu ich jest trochę więcej. Ten ziomuś się tutaj wepchał. Tam jest jeden. Dobra, dostał w główkę. Tu są następni.
Jest jak ciężko. Nie, bo jest takie mam sensa chujowego, że ciężko to. Nie mogę sobie ucelować sensem tutaj w grze. Tamten jest za wolny, tamten za szybki. Więc zostaniemy po prostu przy tym. Zostaniemy po prostu przy tym sensie. No i wysprzątajmy tutaj i sprzątnijmy tą mamuśkę CJ'a w końcu. To myślę, że nie będzie jakieś kurwa trudne zadanie bez tej policji. W sumie ta policja tutaj robiła nam najwięcej. No i możecie właśnie jakieś, jeżeli wy robicie jakieś mapki DM, oczywiście mogę wasze mapki ograć, więc możecie je podesłać na przykład do mnie na Discordzie, albo po prostu dołączyć na Discorda, który znajduje się w pierwszym linku w opisie, no i tam mnie znajdziecie na pewno, możecie tam również podesłać mapki DM do następnego odcinka. Jeżeli wam się odcinek spodoba, to myślę tak z 50 lajków i myślę, że następny odcinek tutaj z DM-ów wleci od razu. Więc taki próg 50 łapek, a jak szybko wbijecie, to później pomyślimy nad następnym. Tutaj byli nad dachem. Czy to już tyle? Czy to już tyle tutaj naszych kompanów? Dobra, i dopiero dostałem serię od pana tutaj za płotka, tak? Czy jeszcze ktoś za płotkiem się kitra? Umiejętność strzelania z M4 mi wzrosła również. Tu mamy jakiegoś Kałasznikowa. Czy Kałasznikow, czy M4? Weźmy sobie Kałacha. Kałach to chyba będzie jednak lepsza opcja. No i tu ciekawe, co nas czeka przy wejściu do środka. O kurwa, do wejściu do domu tutaj siedziała właśnie ten pan. Pan właśnie się tu jeszcze schował. Czy tu jest jeszcze ktoś, kto chce zginąć? Halo, proszę podnieść rękę, żebym dwa razy komuś nie zajebał. Dobra, spoko. No i wchodzimy sobie tutaj do domu Johnsonów. Mamy tutaj CJ'a. Najlepiej się to będzie chyba skradać, żeby mnie nie zobaczyli. Bo chyba nie powinni mnie zobaczyć. Powinniśmy się tutaj skradać. Chyba. Siedźcie sobie, chłopaki, siedźcie. Ja wam tylko odjebę mamuśkę. Tylko gdzie ta mamuśka jest? W kuchni jej nie ma. Dobra. Czyli mamuśka gdzieś powinna być na górze. Gdzieś tutaj powinna być mamuśka na górze. Tu jest ta jego mamuśka, tak? To jest ta pani? Tak? To? No i misja została wykonana. Kill the Johnson Mother, szacunek plus. Szacunek zwiększony. No i w sumie chyba misja aktualnie się skończyła. Więc jeżeli wam się odcinek spodobał, zostawcie suba, lajka i komentarz. Był z wami s00pcan, trzymajcie się wszyscy. Do następnego. No i podsyłajcie mapki dyom. Yo!